Witam Was wszystkich serdecznie, czyli Max T dwie osoby w 173 odcinku Przeglądu Newsów. Zaczynamy. Nintendo ze 2 tygodnie temu w końcu oficjalnie ogłosiło Switcha 2, a dzisiaj z mojej perspektywy i tworzenia tego newsa jakiś włoski sklep podał cenę nowej konsoli od Japończyków, która została wyceniona na 365 euro, czyli coś około 1537 zł. Obstawiam, że będzie to większa kwota i zapewne z jakieś 2000, ale pomarzyć można. Sklep podobno uruchomił już preordery na konsolę. Ciekawe. Gears of War E-Day tworzone przez Polaków, a w sumie współtworzone, bo tylko pomagają przy produkcji, a mowa o People Can Fly. Tylko nie wiem, czy to dobra informacja. Studio ostatnio ma spore problemy, zwolnienia i anulowane projekty. Ich ostatnie gry także do wybitnych nie należały, a więc życzę naszym, aby teraz im się udało. Ten news przeterminuje się już dzisiaj o 17. EA zaprasza na prezentację Battlefielda 6, na której ogłoszą beta testy. Jakoś niestety straciłem tym tytułem zainteresowanie po Battlefieldzie 2042, ale może kogoś z Was zainteresuje te info. Serial 1670 otrzyma trzeci sezon. Netflix ogłosił to już oficjalnie. Szkoda tylko, że nie wiemy do tej pory, kiedy będzie premiera drugiego sezonu. Chyba serialu nikomu nie muszę przedstawiać, bo jesteście swój chłop. Tak się tylko mówi. Oczywiście jesteś mój chłop. Podobno już za kilkanaście dni odbędzie się State of Play, na którym, jak głoszą plotki, Sony zaprezentuje Ghost of Yotei, Death Stranding 2 on the Beach, Marvel's Wolverine, DLC do Astrobota, kolejne gry Microsoftu, Resident Evil 9 i Fair Games. Pożyjemy, zobaczymy, co z wyżej wymienionych produkcji pojawi się na pokazie. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie. Do usłyszenia. Pa!